Specjalna taryfa dla fotowoltaiki? Minister chce skończyć z ujemnymi cenami prądu dla prosumentów. Ujemne ceny energii stają się codziennością dla właścicieli instalacji fotowoltaicznych. W szczycie produkcji prąd oddawany do sieci jest wyceniany na minusie, a prosumenci tracą. Minister energii zapowiedział rozmowy z koncernami energetycznymi o wprowadzeniu specjalnej taryfy, która ma chronić właścicieli P V, szczególnie tych bez magazynów energii. Nowa taryfa miałaby zagwarantować minimalną cenę za energię oddawaną do sieci albo stabilniejsze rozliczenia, które chronią prosumentów przed spadkami. Szczegóły są w opracowaniu, ale zapowiadane zmiany mają sprawić, że transformacja energetyczna będzie korzystna przede wszystkim dla obywateli, a nie dla spółek. Obserwuj, żeby być na bieżąco. Kiedy taryfa wejdzie w życie, to może całkowicie zmienić opłacalność fotowoltaiki w Polsce.